Zium. Cześć, cześć, witajcie, jestem Fire Fox. Witam was naprawdę po długiej przerwie. Wreszcie tak możemy się usłyszeć oficjalnie. Pewnie też mm, słyszycie, że mam głos inny, ale no, no wiecie, sześć siedem miesięcy to, to trochę zeszło. Nieważne. To dlaczego mnie nie było, to jest długie wytłumaczenie, które nie chce mi się opowiadać. Może zrobię o tym osobny materiał. Chociaż, czy ktoś chciałby to oglądać? Nie, no właśnie, dlatego dzisiaj e, lecimy z moim własnym mockiem do mojej serii. Nie wiem, czy już widzieliście e, LEGO Space zwiastun. To są właśnie budowle, dwie budowle. Znaczy ja to tak próbowałem kręcić, żeby się wydawało, że tych stateczków jest więcej. Ale to są dwie budowle i je właśnie w zwiastunie można było zobaczyć. Je dzisiaj pokażę. Jest to, uwaga, e, jeszcze nazwy nie wymyśliłem. Jest to takie odziałko, ale o, i to jest Kosmofiat tysiąc dwieście sześćdziesiąt P. Nie, dosłownie, widzicie, to, to, to jest Kosmofiat. Jak sobie buduję, chciałem sobie zbudować taki fajny stateczek na podstawie lat osiemdziesiątych. Ja patrzę, kurczę, Fiat mi wyszedł. Dodatkowo to, że to jest Fiat, sprawia jedna rzecz. Patrzcie, no, tu jest w bagażu tyle, że na przysłowiową butlę, jak u nas jest na przysłowiową walizkę, to, to patrzcie, tu się mieści jedynie ta jedna butla przysłowiowa. Dlatego to jest Fiat. Kosmofiat. No ale dobrze, dobrze. Przejdźmy już do takiego ogólnego omawiania. Dobrze, zacznijmy sobie od takiego, no, Kosmofiata, o którym wcześniej mówiłem. Jest to taki zgrabny stateczek, liczyłem i łącznie z ludzikiem to jest bodajże dwadzieścia elementów. Cały taki statek, dwadzieścia elementów. Nie jest on jakiś taki, jest taki mały, fikuśny, ale mi się bardzo podoba. Naprawdę, ja bym chciał zobaczyć taki zestaw, nie wiem, w jakimś pulibagu nawet. Z ludzikiem jeszcze. Bo to ogólnie dwadzieścia części. Tutaj na statek nie jakiejś filozofii. Taka jedna płytka. Taka jest ścięta szybka. Tutaj e, może nie widać, ale są dwa klocki. Z czego ten o jest e, czarny na dole, a ten drugi, mm, żeby wyrównać tą dziurę. Wiecie, bo to jest taki klocek, że to jest dziura. I ten czarny jest po to, żeby tą dziurę wyrównać. Dalej e, kolejne e, study, kolejne klocki dwa na dwa, e, przykryte taką, takim panelem. Moim zdaniem wygląda to bardzo fajnie, no bo myślałem, żeby wstawić tu kierownicę, ale z tą uh, ukośną szybką to się bije.
Dalej mamy część, pozwólcie, że to sobie wymontuję. Część jakże ciekawą. E, bodajże dosta-, e, zostałem ją z gazetki Nexo Knights, ale ona naprawdę, ona się w tych zestawach space'owych pojawiała w latach osiemdziesiątych, y, dziewięćdziesiątych już. Może nawet siedemdziesiątych, ale nie wiem. I jest to naprawdę, to jest taka po prostu forma krzesła dla kosmonautów. No bo popatrzcie sobie, mamy takie sobie krzesełko i jakbyśmy chcieli posadzić tutaj tego kosmonauty, no, no, no nie idzie, no nie idzie. Dlaczego? No przez tą butlę. A tutaj zobaczcie, to jest idealne krzesło, bo się mieści butla i przy okazji można coś schować. Tak więc jak mówiłem z tym bagażnikiem, na niewielką, nie wiem, na przysłowiową butlę, ale no, się da coś spakować. Nie wiem, może jakieś filiżanki, coś, jakiś lekki bagaż. Dobra, wmontuję to z powrotem. Jak widzicie, są, statek jest wyposażony w takie dwa fajne silniczki. One mogą się tak zrobić w dół oraz tak prosto. Moim zdaniem jest to fajne rozwiązanie, ale jedyny, jedyny minus tego statku jest taki, że no, no, nie ma żadnej broni, nie jest w żaden sposób uzbrojony, bo przecież świat to, to ma być statek cywilny. Ale dlaczego się to pojawił? Nie wiem. Czy będzie jakieś rozwiązanie, dlaczego to jest akurat taki Fiat w filmie? Tak, bo to będzie film. LEGO Space to będzie film, a nie serial. Podzielony na kilka części. Albo może na jedną, jeśli się wyrobię. Zobaczymy. Ale czy to będzie w filmie wytłumaczone? Nie wiem. Dlatego odłóżmy sobie naszego Fiacika na bok. I przejdźmy może do takiego już większego, większej części tego moca. A mianowicie tego działka. Tutaj, e, o, już muszę tak sobie z góry to robić. E, sekunda, sekunda, sekunda. To, o, tu jest przód, nie, nie, nie. Dobrze był przód, sekunda. Odmontuję to. I z powrotem montuję. To też nie jest jakaś nie wiadomo jak trudna konstrukcja. Patrzcie, to jest nawet na takim klocku. Mogłem to zrobić na zawiasach, aczkolwiek nie zrobiłem. Dlaczego? Ponieważ przez to łatwiej to wyrwać. Ale dlaczego łatwiej to wyrwać? No, zobaczycie w filmie. To wam po- mogę powiedzieć, ale mm, łatwo się wyrywa, ale można obracać. Czyli to, czego chciałem. Tutaj działko wygląda o w ten sposób. Jest na takim, to też w latach osiemdziesiątych występowało. O, proszę bardzo.
Taki klocek. No i jest tutaj e, działko, które zestrzeliwało zwiastunie, kto widział, polecam obejrzeć. E, zestrzeliwało te Fiaty nasze, które gdzieś tam leciały, gdzieś tam uciekały, ale to się w filmie wyjaśni. Tak więc zachęcam zasubskrybować kanał, żeby nie przegapić filmu LEGO Space. Długo wyczekiwany po, e, no, świeżo po powrocie kanału z powrotem na nety. I proszę bardzo. Mm, tutaj to miejsce się nie rusza, to jest miejsce, y, kabina dla no, kierowcy, no, no nie kierowcy, no tego, co tutaj e, próbuje zestrzelić naszych biednych kosmonautów z lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych. E, jest on osłaniany taką oszybką, widzicie, jakaś energetyczna tarcza, taki piu, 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 e, żeby dla bezpieczeństwa nic mu się nie stało i mógł dalej zestrzeliwywać te statki tym swoim działkiem. Jest on dodatkowo wyposażony w jetpack. Tutaj sobie już odepnę go. Proszę bardzo, jest wyposażony w jetpack, co mu pozwala, nie wiem, e, rakieta gdzieś ma się obsunąć, albo nie wiem, jakaś awaria lub atak, no to pff, i ucieka sobie. Ucieka gdzieś tam hen, hen, daleko, hen, daleko. W sumie czy daleko nie, no bo to jest taki, to jest taki, nie jest jakiś kosmiczny jetpack, tylko po prostu na szybko, to ma pozwolić po prostu uciec z miejsca zdarzenia. Co jeszcze? Jest on wyposażony w specjalny hełm. Też główka jest specjalna. Jest on wyposażony w kask, który, dzięki któremu ma jakby takie, nie wiem, na poczerwień wszystko widzi, żeby mógł lepiej e, strzelać. Wiecie, jak moi snajperzy. Takie gogle noktowizyjne. Tutaj główka jest czysta. Główka jest taka szaro-brązowa. I pewnie spytacie, skąd mam tą główkę? Proste, to jest z jakichś podróbek kaslowych. E, dostałem to kiedyś. Oczywiście nie dostałem takiej startej główki, tylko po prostu się w czasie starła. Ale teraz ją właśnie tak wykorzystuję. Wygląda bardzo fajnie. Teraz z powrotem to zamontuję. No i możemy się bawić. Jeśli chcecie, będę też e, mógł robić dla was instrukcje do tych mm, różnych e, moich mocków, jakie się pojawią związane z LEGO Space, mojej serii, filmów w sensie. A no gdybyście chcieli, jeszcze się dużo pojawi, ten film będzie, myślę, że porządny, postaram się go dobrze zrobić. A na razie co? Mam nadzieję, że to wam się spodobało. Ja się z wami żegnam. Fajnie, yy, że, że możemy się wreszcie zobaczyć, mogę wam powiedzieć coś tam od siebie, a nie tylko jako ludziki, czy tam między wierszami coś podpowiadać, co dokładnie, jakie mam plany. Tak więc yy, na razie do zobaczenia, do kolejnego filmu. Cześć i pa pa!
Dobra, a teraz coś dla tych, którzy czekają do końca. Powiem wam w tajemnicy, że no trochę się zawiodłem na was, widzowie. Ja po to dałem to pod... Inaczej, no pamiętacie ten odcinek The Voice of Legoland, gdzie dałem konkurs, żeby... Yy, że odblokowuje się wtedy film Technorycerza? I uwierzcie mi, nikt nie zgadł. Zero komentarzy co do tego. Znaczy było dużo komentarzy, ale nikomu nie udało się nawet jednej zagadki rozszyfrować. Założę się, że chyba nawet w ogóle nie patrzę na te filmy. Wszystkie moje. To, to miało być coś wspaniałego to, co zrobiłem. No a wy tego nie, nie, nie udało wam się, więc nie będzie Technorycerza trzy. Ale mam nadzieję, że będzie LEGO Space. Tak więc łapeczka w górę, subskrypcja, a teraz już na serio. Nara.